No dzisiaj tak troszeczkę nietypowo. No u mnie jest rano, tu słychać motorki, 8 rano jest, także dzień dobry wszystkim albo good afternoon. Ja dzisiaj rano poczytałem sobie te wszystkie komentarze spod ostatniego filmiku. No i bardzo, bardzo fajne, takie rzeczowe te komentarze są. I tak sobie pomyślałem, żeby nie będę tego nie będę odpisywał na te komentarze, tylko po prostu powiem coś nieco i z tego też zrobi się filmik. <laughs> A więc tak, może zacznę od Aleksandra Wojciechowska. No i tu bardzo często mi się przewija przewijają mi się te komentarze pani Aleksandry. No, pani Aleksandra napisała tak: ja tam rozumiem te dzieciaki, edukacja na całym świecie nie ma nic wspólnego z codziennym życiem i jest nudna. Tak, no trzeba sobie po prostu przypomnieć te lata, jak się chodziło do szkoły, jak się miało 12 lat, jakie to było podejście. No to takie, no tak jakby się za karę chodziło do tej szkoły. No może nie wszyscy tak odczuwali, ale ja pamiętam, że też do tej szkoły to tak no ciężko troszeczkę się chodziło. Witold Dab napisał coś takiego. Ja będę podawał te niki, bo tu pod komentarzami nie ma imienia, bo być może nick jest inny, a ktoś tam ma na imię na przykład Zdzisio, Kazimierz, czy Waldemar, czy Zosia, no nie wiem. Witold Dab. Rysiu, chciałbym się zapytać, czy ta dziewczynka wspomina swoją matkę i czy ma kontakt z jakąś dalszą rodziną. I czy ty jesteś jej prawnym opiekunem. Widać, że jesteś dobrym człowiekiem. Pozdrawiam ciebie, wnuczkę, kotka i kurki. Ona bardzo mało wspomina, bo kiedyś tam żeśmy się z nią jeszcze zaraz tam, jak to wszystko takie świeże było, to kiedyś żeśmy się z nią umówili, że nie będziemy po prostu, jak najmniej będziemy tego wspominać i ona tak się tego trzyma, chociaż <clears throat> czasami coś tam wspomnie, bo no ja też czasami przeglądam tam te swoje zdjęcia, jakieś tam filmiki z Nadią, no ona też to widzi, prawda? Ale generalnie staramy się, generalnie Generalnie jest tak, że ona nie wspomina za bardzo. Jedyne tylko takie coś takie zabawne co jest, to czasami jak ja jadę z nią na motorze, to ona mówi tak, ona tak z takim dowcipem mówi tak: Richard, slow down, <laughs> bo jak ja jeździłem z Nadią i z nią, to Nadia mi mówiła, żebym zwolnił, żebym troszeczkę wolniej jechał. No to mówiła: Richard, slow down. I ona teraz tak się też naśmiewa z tego i jak jedzie ze mną, to mówi: Richard, slow down. I się śmieje z tego, nie? Z dalszą rodziną nie, ona ma tam jakiś kontakt z tymi ciotkami, ale nie jest to jakiś taki ścisły kontakt. A tam w tym rodzinnym mieście, tam gdzie ona mieszkała w Pursat, to tam ta rodzina, tam już nie ma praktycznie tej rodziny. Tam jedyna najbliższa jej rodzina to była ta babcia, ale tej babci już też nie ma. Także no nie wspomina za bardzo. Tak generalnie no, ma kontakty na tym, na telefonie z tą rodziną. No, czasami tam ktoś dzwoni do niej i ona tam do kogoś dzwoni, ale to nie jest taka ścisła ta więź. Czy ja jestem jej prawnym opiekunem? Tak, oczywiście, jestem jej, oficjalnie jestem jej prawnym opiekunem. Jest to udokumentowane tutaj, w tym urzędzie, tym takim głównym urzędzie miasta, przez tego głównego jakby wojewody, nie wiem, czy jak to się nazywa, jest to przybite pieczątką, także jestem jej opiekunem. I tutaj jeszcze napisał Pulsar. Pulsar, no ja mówię ten nick, jaki jest na YouTubie. A może coś złego dzieje się w szkole, może jej dokuczają. Czasami to jest przyczyna, że dziecko nie chce iść do szkoły. Tak, znaczy się ja z tej poprzedniej szkoły, z tej takiej typowo khmerskiej, tej publicznej, tej takiej bezpłatnej, ja ją stamtąd zabrałem właśnie z tego względu, że dzieciaki jej dokuczały, bo ona mi powiedziała, a tutaj, tu jest troszeczkę inna sytuacja, bo to jest płatna szkoła i tutaj Ten zespół szkolny, czyli tych nauczycieli, tych pedagogów, oni sobie nie mogą na takie coś pozwolić, bo to jest troszeczkę inna szkoła, inny level. Nie? To jest to bardzo wysoki poziom tam i to są selekcjonowani nauczyciele, oni są szkoleni do tego celu, do nauczania takich dzieci, prawda? I nie mogą sobie na to, także na pewno jestem, bo rozmawiałem z nauczycielem, rozmawiałem tam z tą obsługą i to są bardzo, bardzo ciepli, bardzo przyjaźni ludzie. Widziałem, jak oni ją traktują, jak ja ją przywożę do szkoły, to oni biorą ją za rączkę tak bardzo cieplutko, prawda? Także ona nie, na pewno nie ma czegoś takiego i na pewno nie ma, na pewno takie rzeczy jak jakieś dokuczanie, czy jakieś tam wyszydzanie drugiego dziecka, na pewno takiego czegoś tam nie ma. No i no tu jeszcze jest help. Napisał, czy może lepiej rower kupić, bo bezpieczniejszy, bo ja wspominałem o tym skuterku dla niej, takim elektrycznym. No ona ma rower, ale tak za bardzo nie chce na tym rowerze jeździć. Na razie jeszcze, ja tylko tak wspomniałem o tym, na razie jeszcze nie. Ona, to jeszcze musi wszystko być takie, wszystko jeszcze musi się ułożyć. Kładaks napisała tak. Nie chcę tu pouczać cię, Rysiu, bo robisz dla NomPoy świetną robotę. Ale ty tylko masz zadbać, aby była zawsze najedzona, przede wszystkim podczas zajęć szkolnych, a resztę musi sobie sama poukładać w głowie. Może poproś nauczycieli, aby wytłumaczyli jej, że musi chodzić do szkoły. To ich zadanie pedagogiczne. Pozdrawiam i zdrówka życzę. No, <clears throat> ja myślę, że to jest bardzo krótko, to jest jeszcze bardzo krótko. Ona krótko chodzi do tej szkoły i to jeszcze potrzeba trochę czasu. No to wiadomo, jak się, ja wiem, jak to jest, jak się w jakieś nowe, w nowe środowisko wchodzi, w nowe miejsce, to nie jest tak od razu, że od razu się zaadoptuje. No, to trzeba troszeczkę czasu na to. A na pewno nauczyciele takie mają tam podejście do tych dzieci, że oni im tłumaczą, że ta nauka jest im bardzo potrzebna. No, zrobię sobie teraz przerwę na kawkę.
No właśnie, i tutaj teraz taki bardzo fajny, ciekawy komentarz przeczytałem. Napisała go Statkowa Statkowa. To ona też bardzo, bardzo często mi pisze komentarze, takie bardzo fajne komentarze. Wiem, że jest i na moim kanale, jest na kanale Krzysia i pewnie tam inne kanały też ogląda. I ona napisała mi takie coś. Przeczytam może cały ten komentarz. Ryszard, może ona trochę się... To jest wszystko odnośnie... To, co ja mówię teraz, to wszystko jest odnośnie tego, jeszcze raz to powtórzę, odnośnie tego wczorajszego filmiku o NomPoy. I przeczytam teraz tak. Ryszard, może ona troszkę się ciebie wstydzi. Nietypowa broda, włosy długie, związane w kucyk. Tak oceniła wnuczka mojej koleżanki 15-letnia. To nie było złośliwe, tak dziewczynka cię oceniła. Podoba mi się, jak dbasz o nią i te buciki. Pozdrawiam ciebie za spokój, jak mówisz o motorku. Oni jeżdżą bez przepisów. No właśnie. Nietypowa broda, włosy długie, związane w kucyk. I to taką ocenę wydała mi 15-letnia dziewczynka, która już jest nauczona oceniać ludzi. Tak z tego wynika, że ta moja broda i te moje włosy, że to jest coś niefajnego, coś nie bardzo, że ja powinienem być ładnie ostrzyżony, broda ogolona, ładnie wypudrowany tutaj. No właśnie w takim kierunku są dzieci wychowywane w Europie, że oceniają ludzi zewnętrznie, jak ktoś wygląda na zewnątrz. Tutaj troszeczkę jest to inaczej. Tutaj nie jest za bardzo to istotne, jak się wygląda, tylko kim się jest. I oni tutaj mają wielki, wielki szacunek dla starszych osób. Nie oceniają wyglądu zewnętrznego, tylko po prostu szanują. Może ja dam taki przykład, bo NomPoy mówi na mnie papa. Papa Papa to nie oznacza tato, że ona mówi na mnie tato. Papa w tej ich mentalności to jest słowo, które wyraża szacunek dla starszej osoby. Do każdej starszej osoby ona się zwraca w ten sposób. Jeśli ktoś jest w takim wieku podobnym jak ja, to ona też do niego mówi papa. W ogóle wszyscy ludzie tutaj, wszyscy ludzie, jak ja gdzieś tam jadę do sklepu, czy gdzieś tam jestem, to oni się zwracają papa, bo papa to jest taki wyraz szacunku. No i tak, no właśnie tak, no chciałem właśnie o tym powiedzieć, o tej różnicy mentalności, tej mentalności europejskiej i tej mentalności tutaj khmerskiej, nie? Nie jest ważny wygląd zewnętrzny, tylko ważne jest to, co się reprezentuje sobą. <laughs> Jagódka 83 napisała tak. Myślałam, że podopieczna ma 7-8 lat. Jest taka drobniutka, a tu niespodzianka, 12. No tak, no ta ich struktura tutaj jest troszeczkę inna. No ona faktycznie jest bardzo, bardzo drobniutka i leciutka, bo ja czasami ją biorę na ręce, no to dzieciaczek taki, no taki leciutka, że w jednej ręce można ją podnieść. Tak oni tutaj wyglądają. Tutaj dziecko tam w wieku 15-16 lat faktycznie wygląda na dziesięciolatka. Inny jest po prostu, inne to wynika z tego innego klimatu, bo to jest inny klimat, inne wszystko, inna temperatura, inne, no wszystko jest inne i to wydaje mi się, że to z tego wynika, z tego, to są uwarunkowania jakieś tam klimatyczne, że ci ludzie, oni bardzo młodo wyglądają do któregoś tam wieku, do któregoś tam wieku to trudno jest ocenić, ile ten człowiek ma lat. No i widziałem już takie przypadki, że rozmawiałem z kobietą, która wyglądała na 20 tam parę lat, a ona już miała 40 lat i dwójkę dzieci. Także to później już tam, w późniejszym tym wieku to już później widać, że to tak jakby bardzo szybciej się troszeczkę starzeli, bo to później widać, ale do tego wieku takiego, do tego wieku 40 lat to jest trudno jest ocenić, ile ta osoba ma lat.
No i tu jeszcze taki jeden fajny komentarz przeczytam. To jest takiego chłopaka, który tutaj u mnie był. On był z Anglii, przyjechał, on ma na imię Krzysiu. Tutaj ten nick na YouTubie, on ma Krzysztof Gocha. I ja przeczytam ten komentarz, no bo taki bardzo fajny, taki bardzo miły dla mnie. Taki, no takie właśnie takie komentarze, jak takie komentarze czytam, to mnie też tak bardzo mobilizuje do tego, żeby działać, żeby po prostu <laughs> działać dalej. Przeczytam tak. Aż się łezka mi wokół kręci z radości, jakie szczęście w nieszczęściu, że dziecko trafiło na takiego człowieka duszę jak Rysiu. Bądź błogosławiony za opiekę, którą okazujesz. Jaki piękny mundurek szkolny. Wszystkiego najlepszego, Rysiu. No i to jest akurat taki komentarz, który to nie jest taki suchy komentarz, bo to jest Krzysiu jest osobą, która tutaj była u mnie, który widział to wszystko, że mógł to, no, że mógł to wszystko zobaczyć na własne oczy, dotknąć to i ta jego ocena jest taka bardzo, bardzo obiektywna. To nie jest taki suchy komentarz, tylko pozdrawiam, całuję, wszystkiego dobrego, czy coś tam, nie? To jest taki bardzo fajny ten komentarz. No, wiesz co, Krzysiu, tak, ja o tym już też wspominałem, że po prostu to jest taka sytuacja, że najprawdopodobniej, że każdy by zrobił coś takiego, bo ja miałem ten obraz taki, tak sobie to myślałem, co by się z tym dzieckiem stało, jeśli ja bym się nią nie zajął. I to wszystko analizowałem, rozmawiałem na ten temat, że to po prostu no, stałoby się coś niedobrego, nie? Jeśli ja bym się tym dzieciakiem nie zajął. Także no myślę, że no nie wiem, każdy, kto jakoś tam no, normalnie, w miarę normalnie myśli, to każdy by zrobił to samo na moim miejscu. Że nie jest to jakiś tam, a tym nie jest to jakiś tam taki, no nie, może dla niektórych może to jest jakiś tam wielki wyczyn, a ja tam jakoś tak, no bo dużo ludzi mówią, że to jest, dużo ludzi mówi, że to jest jakiś tam wielki wyczyn, który ja robię. No, wydaje mi się, że to jest takie normalne, naturalne, że naturalnie ludzie powinni tak Tak się zachowywać, że w takich sytuacjach powinni tak robić, nie? Także bardzo dziękuję, Krzysiu, za bardzo fajny komentarz, taki bardzo budujący, nie? No i oczywiście czekam na ciebie, bo obiecałeś, że przyjedziesz <laughs> po raz kolejny. No jeszcze tutaj się odniosę do takiego jednego komentarza. Napisała Lucyna Mat 4216. Napisała tak: opieka nad dzieckiem i wychowanie to jest wyzwanie życia. Dzięki temu, że jesteś dojrzałym człowiekiem, możesz dziecku przekazywać takie wartości, do których młodzi dochodzą z czasem i nie dlatego, że są głupsi, a dlatego, że mają jeszcze tak, że nie mają jeszcze tak wielu doświadczeń. I jak to się powiada, nie, małe dzieci, mały kłopot, duże dzieci, duży kłopot. No tak. Dzięki, dojrzałem, że możesz dziecku przekazywać takie wartości. Ja wczoraj o tym wspominałem, że ta miłość, która jest między mną a tym dzieciakiem, to, że to jest trochę inna forma miłości. To nie jest, ja nie traktuję jej jako swoje dziecko, tylko ją traktuję bardziej jako wnuczkę, bo to jest inna ta forma, ja w tym poprzednim filmie mówiłem, to jest troszkę inna ta forma miłości. Tutaj piszę o tych przekazywaniu wartości. Ja już zauważyłem znaczy to taki skrajny, taki jeden z przykładów podam i ona już się nauczyła przy mnie, bo ja bardzo lubię zwierzęta. I tego kotka, którego mam, Kikusia, on od samego początku jest tutaj w domu i on ze mną śpi. I on jest bardzo łagodny, on nie wystawia tych pazurków, nie ten. Ona jak tutaj na samym początku przyszła, to ona się bała tego kota. I ona się dziwiła, że ten kot jest w domu i że on ze mną śpi. I tak, i ona się bała tego kota, widocznie, nie wiem, ona może miała jakieś tam doświadczenia, że kot ją podrapał albo coś takiego. Ten kot nie wystawia w ogóle pazurków do ludzi. I tak stopniowo, stopniowo ona widziała, jak ja głaskam tego kota, jak ja go trzymam na kolanach, jak go karmię i ona widziała, że ta relacja z tym zwierzakiem jest taka bardzo fajna. I stopniowo, stopniowo ona zaczęła, patrzę, Patrzę, a ona już z tym kotkiem się bawi i ten kotek leży koło niej, śpi, przytula się do niej i już jest inaczej. Także już jednej fajnej rzeczy się nauczyła na pewno. Jest jeszcze pewnie dużo, dużo więcej, bo może są to takie rzeczy, o których ja po prostu podświadomie coś tam, świadomie tego nie robię, podświadomie ona na pewno to też wszystko, bo to dzieciak wiadomo, że jest chłonny, nie? I widzi te zachowania. No widzi te zachowania też, jak ja się zajmuję tymi kurkami, że ja tam siedzę, piję kawę i tam siedzę z tymi kurami. Ona też to widzi, prawda? Widzi też te moje zachowanie, jak ja tam chodzę do hoteliku, do tamtych kotów. Także no to wydaje mi się, że takie coś, ta miłość też do zwierzęcia to też jest bardzo, bardzo ważne w wychowaniu dzieciaka, znaczy się w wychowaniu. No to będzie, ona będzie miała to wpojone, no, będzie wiedziała, że miłość do zwierzaków to, że to jest ważna sprawa, bo to zwierzę też oddaje tą miłość. Jeśli temu zwierzęciu się okazuje miłość, to to zwierzę oddaje, ono jest bardzo wdzięczne. Ja wiem to po tym swoim Kikusiu, bo Kikusia wziąłem ze schroniska, o, na koniec dodam.